Nazywam się Magda. Chciałam zredukować trochę tkankę tłuszczową, usprawnić ciało, wysmuklić ciało, zniwelować bóle kręgosłupa, które miewałam od czasu do czasu. Przyszłam też z problemem, jakim jest choroba Hashimoto. Chciałam, żeby Kazimierz pomógł mi ułożyć taką dietę, z którą sobie sama nie radziłam. Treningi mają 3 etapy: rozgrzewkę, trening właściwy, a potem rozciąganie. Rozgrzewka bardzo dobrze przygotowuje do treningu właściwego, rozgrzewa wszystkie mięśnie, rozciąga, tak więc zawsze czuję się dobrze przygotowana do treningu. Też skupia się na tym, żeby zadbać o kobiece ciało, żeby powalczyć o te partie newralgiczne dla kobiet, czyli pośladki, brzuch, uda. Jeśli chodzi o dietę, jestem na tej diecie prawie rok. Jest ona bardzo fajnie zbilansowana. Dania są smaczne, proste, łatwe do przygotowania. Dają efekty, które są widoczne w badaniach. Moja dieta składa się z 4 do 5 posiłków, które są ułożone w odpowiednich odstępach czasowych, tak żeby pierwszy i ostatni posiłek nie były za wcześnie i za późno. Są to posiłki, które naprawdę dają poczucie sytości. Nigdy nie czuję się głodna, czasem nawet w drugą stronę, że nie wyobrażam sobie, żebym mogła zjeść cały posiłek, ale nie ma z tym większego problemu. Na początku trochę bałam się diety związanej z Hashimoto, ponieważ była ona związana z wieloma wyrzeczeniami. Tak sobie wyobrażałam. I musiałam wyeliminować produkty, które kiedyś bardzo lubiłam. Natomiast właściwie nie ciągnie mnie do tych produktów. I posiłki zapewniają mi wszystkie składniki, które powinny być w mojej diecie. To, co mi się podoba, to, że jest dużo zup, które są też bardzo zróżnicowane. Jest dużo warzyw, dużo kasz, ryżu, czyli wszystkiego tego, do czego wcześniej nie byłam mocno przyzwyczajona. I bardzo, bardzo mi się podoba to, że jest bardzo dużo warzyw i też jajek, bo akurat z tym nie umiałam sobie kiedyś poradzić. Znałam może 2-3 sposoby na przyrządzanie jajka, teraz mam bardzo duże spektrum. Dzięki tej diecie zredukowałam przeciwciała, które świadczyły o Hashimoto, były na dosyć wysokim poziomie, bo ponad prawie 900 jednostek. I po 3 miesiącach tej diety zaczęły one opadać, tak więc widać, że ta dieta przynosi też efekty w moim przypadku. Zniwelowaliśmy tkankę tłuszczową, bóle kręgosłupa minęły, ciało jest usprawnione, duży zakres ruchu.
Nie. Co najwyżej bardziej to było związane ze mną, czy wytrwam w takiej diecie. Natomiast pierwsze spotkanie z Kazimierzem tylko utwierdziło mnie, że znalazłam odpowiedniego człowieka do tych celi, które sobie wyznaczyłam i chciałam rozpocząć tą współpracę. Tak więc serdecznie polecam. Przed treningami nie miałam obawy. Kazimierz bardzo fajnie wprowadzał mnie w te treningi, ćwiczenia były stopniowane. Tak więc nie czułam takiej obawy, że mogłabym sobie zrobić krzywdę. Bardziej było zaskoczenie, że jestem w stanie osiągnąć pewne cele i wykonać pewne ćwiczenia, których wcześniej nigdy nie wykonywałam. Serdecznie polecam współpracę z Kazimierzem.